Siemaneczko, ja jestem crisuuubtkj, to symulator mojego życia. Jak mogliście już zauważyć, nagrywam filmiki na YouTube'a. Zarobiłem nawet ostatnio na reklamach 6 zł, więc postanowiłem, że kto jak nie ja ocenię tą grę i zobaczę, czy faktycznie życie youtubera jest takie kolorowe. Także no co? YouTubers Life, oh my god. O, to jakiś filmik, normalnie intro. Nareszcie tego dokonałem. Jestem najpopularniejszym youtuberem. To była długa i ciężka podróż. A oto moja historia.
Hej, sieman wam wszystkim.
Dobra, także tworzymy sobie naszą postać. Gender, męska, chyba wszystko git jest, hair. No ja taki trochę łysy jestem, już mi trochę odrastają włosy, to sobie zrobimy taką postać. Dobra, to teraz trzeba wybrać sobie jakieś tutaj odzienie. Zobaczymy, może taka czarna... Ty, co to za dźwięk? Dobra, weźmiemy sobie tą czarną koszuleczkę. <laughs> O, weźmiemy takie mokasyny. No teraz to normalnie wyglądam jak człowiek. Dobra, lecimy dalej. Choose one personality type. Dobra, powiedzmy, że chciwiec to jest taki nasz Mirek Handlarz. Lecimy dalej. O czym ma być twój kanał? MTA. Czyli gry. Dobra, <laughs> dalej. Wpisz swoje imię. Krzysztof. Nazwa kanału. crisuuubtkj. Start. Are you sure you want to create this YouTuber? Sure. To właśnie tu zacząłem tworzyć moje pierwsze filmiki. Dopiero co się... Dobra, akceptuj. I co teraz? Przemieść swoją postacią klikając... What the fuck? Ty, to miał być YouTubers Life, a nie jakieś Simsy, kurde. Podejdź do półki, wybierz grę. O, mam jedną grę jakąś. Empire Planet. A możemy ją sprzedać? Co to Co? Zacznij nagrywać. Coś jest tutaj. Bez filtra? Jednokierunkowy. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, zacznij nagrywać. Jakby to nazwać ten odcinek? Wbijaj... O, wiem, sub for sub, zapraszam. O, to trzeba się jakoś wybić na tym YouTubie, także taka opcja chyba dobra, dalej. O, znalazłeś ukryty przedmiot. Co? Zabójcze spojrzenie. Co? Co ja mam tu robić? A, że znalazłem ukryty przedmiot i ja teraz mam zareagować na to. Rada. Zabawna krytyka. A co, o co chodzi z tymi... O! Za późno. <laughs> Jakieś wyniki, kurde, nowy poziom, montaż filmu. W każdym miesiącu miałem egzaminy, więc musiałem się uczyć. Ale ty jesteś youtuberem, to po co się uczysz? Jeśli uda mi się zdać, może dostanę jakąś nagrodę od starego. Ale jeśli obleję, wtedy moja mama zrobi mi z tyłka jesień średniowiecza. Kurwa, patologia. Żeby pójść do szkoły, kliknij na drzwi do pokoju. Mogę nie iść do szkoły, proszę, dajcie mi jakąś alternatywną wersję, że zostaję w domu i nagrywam. Nie chcę iść do szkoły. Ej, tak w sumie to dzisiaj nie poszedłem do szkoły, żeby nagrać ten odcinek. Incepcja trochę. Dobra, szkoła, lecimy do szkoły w takim razie. No niestety trzeba się uczyć, tak ta gra jest zaprojektowana. To jest straszny minus dla tej gry, ale okej. Ja chcę tutaj nagrywać filmiki, a nie się uczyć. Kurwa, to nie jest szkoła symulator, tylko to jest youtuber simulator.
O, mamy 100 dolarów, dobra, na co to przewalić? Na coś, co jest nam kompletnie nieistotne, na przykład niebiesko-biała klawiatura, jakaś tam. Dobra, kupujemy klawiaturkę. O, dostałem skrzynkę. Dobra, lecimy, otwórz. Wow. Kurde, mogłem z tego unboxing nagrać. O, klawiaturka nowa przyszła, no i sztosik, dobra. 8 łapek w górę, jedna w dół. Wow, 115 wyświetleń. No, jak na pierwszy odcinek to naprawdę sporo, nie? Naprawdę sporo, także dobra, to lecimy nagrywać nowy. Tylko żebym zdał tą szkołę. Albo dobra, w sumie wywalone w szkołę. Nagrywamy nowy film. Dobra, trzeba nazwać kolejny filmik. Pamiętajcie, że tytuł to jest jedna z najważniejszych rzeczy po miniaturce, jaka przyciąga widzów na wasz kanał, więc trzeba coś mądrego wymyślić. Moja dziewczyna kąpała się w kiślu. Kiślu czy kisielu? Kisielu. Nie no, kiślu. Kiślu. <laughs> Dobra, dalej. Lecimy, nagrywamy odcinek. Moja dziewczyna kąpała się w kiślu. Mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń. Zaraz zobaczymy, czy moja teoria się sprawdza. Ale miniaturka to adekwatna do tytułu, nie? Dobra, prześlij filmik. Mam nadzieję, że widzom się spodoba i będzie dużo wyświetleń i zarobimy kupę pieniędzy z YouTube'a. O, coś tu się pali. Ty, komputer się pali czy co? Nie rozumiem tej <laughs> emotikony, tej ikony, nie wiem, co to jest. Dobra, zobaczmy. Ready to publish. Published.
Co ty kurwa gnoju?
Stara wbiła do pokoju. Co tam potrzebujesz, kobieto?
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Idziemy coś opierdolić, a później nagramy nowy odcinek. Ło, patrzcie, ile to ma wyświetleń już. Dobra, to jak widać, ostatni odcinek się spodobał naszym widzom i było strasznie dużo wyświetleń. To teraz może zrobimy prank na mamie. Zdenerwowała się. <laughs> No, jak widzicie, kurde bele, prank na mamie się chyba przyjął, 800 wyświetleń już będzie robione. Także no grubo, grubo. Chyba idziemy po pierwszy 1000 na odcinku. Mamy już 1K. Teraz może przydałoby nam się pouczyć. Choć w sumie dobra, 20 dni jeszcze do kartkówki, także luźna już 19, fuck. Dobra, nasz prank na mamie osiągnął kurde bele, no nie zauważyłem. Basic CPM. <gasps> Mamy już 500 subskrypcji, także mamy już 500 subskryberów. Także no leci to sztosik szybko. Basic CPM i co? A, ile zarabiamy? Zarabiamy dolar na 1000 wyświetleń, także spoko, może być. O nie, stara wbiła do pokoju. Prawie nic się nie uczyłeś w tym tygodniu. Mam nadzieję, że w przyszłym bardziej się postarasz. Mama, ja tutaj zostałem youtuberem. Wiesz, ile już mam subów? 670, także daj mi spokój, idź sobie, kobieto. Odejdź, odejdź po prostu, odejdź. Uuu, ale te wyświetlenia lecą. Ale te wyświetlenia lecą jak powalone. Uuu, jakaś pierdziawa do nas przyszła. Uuu, lala, dobra, lecimy, rozmawiaj. Cześć Krzysztof, chciałabym nagrać i zmontować filmik z gry, ale nie mam zielonego pojęcia, jak to się robi. Mógłbyś to zrobić za mnie? Wyślę ci tą grę.
Przysługa koleżeńska. No dobra. Nic się nie martw, ja dla ciebie wszystko zrobię, kochana. Okej, zlecenie, gameplay. I co teraz mamy zrobić? Aha, dostaliśmy grę od niej. Nie rozumiem, o co chodzi. Co, dostaniemy pieniądze za to, że nagramy odcinek? To tak się da? Ej, też tak chcę. Uuu, zarobek 72 dolary. Dobra, lecimy nagrywać odcinek. Myślałem, że pójdziemy dzisiaj do szkoły, <laughs> ale jednak nie, jednak nie. Także co? Nowy filmik. Ej, no i gdzie jest ta gra? Co jest? Czemu nie dostałem tej gry? No przecież dostałem ją. Nie dostałem. A o, teraz ją dostałem, dobra, otwórz. Dobra, to teraz nagrywamy, nowy film. Rogue Bong, to chyba to mieliśmy nagrywać, nie? Chyba tak. Gameplay z Rogue Bong. Dobra, czekajcie, jakby to nazwać? Jakby nazwać ten filmik? O, wiem, teraz będzie coś z serii przez 24H, albo nie, to będzie tak, coś przez 24 godziny. Co by zrobić przez 20... Nie oddychałem przez 24 godziny. Dobra, jak zwykle musimy to najpierw zmontować. Ale to w sumie nie ma nic trudnego. O, co? Co to się stało? What? Komputer nam się spalił. Ups, wygląda na to, że twój komputer zaczyna się sypać. Dobra, i co mi się tu psuje? Status PC, 53 HP. Nie no, to spokojnie mogę nagrywać, nie ma problemu. Dobra. Ech, 10 dolarów za naprawę czegoś, co jest w połowie rozwalone. To jest bez sensu, to jest bez sensu. No ale dobra. Naprawmy to. Dobra, naprawiaj to szybciej, bo mam odcinek do wrzucenia, gościu, nie mam całego dnia. Dobra, może ulepszymy sobie komponenty. Ulepsz. Co jest, kurwa? To co, to jak się odcinek przesyła, to nie mogę wejść do sklepu? Kto to tak wymyślił? Dobra, jestem głupi, zapauzowałem po prostu grę, ulepsz. Dobra, lecimy do sklepu. Uuu, przyszła koleżanka do nas w końcu, dobra. <clears throat> Dziękuję za przesłanie tego filmu, Krzysztof. Rozpowiem wszystkim znajomym, jaki jesteś w tym zajebisty. <clears throat> W sensie dobry. A tak swoją drogą, to wiedziałeś, że za kilka tygodni odbędzie się bardzo ważny konwent gier? Można tam spotkać wielu sławnych youtuberów. Tylko jest jeden mały problem. Bilet kosztuje aż 655 dolarów. No chyba ją pojeba. Ty w ogóle zaraz wbijemy 1000 subskryberów po tym odcinku, także sztos. Kurde, jakby ten YouTube był taki prosty, to bym sam został youtuberem. Dobra, w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, bycie youtuberem jest bardzo proste, więc no tak generalnie mniej więcej wygląda życie youtubera. Łatwe wyświetlenia, łatwe pieniądze, pierdziawy ci przychodzą do domu i chcą, żebyś nagrał odcinek z gier. Stara przychodzi do pokoju i mówi, że masz złe oceny. No kurde, generalnie 1 do 1, nie? No naprawdę, no, to jest kurde takie prawdziwe, że już nie wiem, czy ja gram w grę, czy w życie. Także polecam tą grę, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to jest być youtuberem, bo to jest 1 do 1 bycie youtuberem. Naprawdę, to jest wow! Także zostaw łapkę w górę, i normalnie gościu komentarz, tam serduszko ci przypnę i normalnie jak chcecie, żebym jeszcze zagrał kiedyś w tą grę, to piszcie. Polecam, polecam. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, czy bycie youtuberem mu pasuje, to ta gra jest idealna, idealna, naprawdę. Polecam.
Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. And I did it all for.